Mamy już silniejszy mróz. Znaczy, można powiedzieć, że chyba nawet przymrozek, ale to już taki, no mróz można powiedzieć, bo to już jakby bardziej przyszronięte, bardziej zamarznięte. Taki przymrozek, mróz, o. No, taki przym-, przymrozek, mróz można powiedzieć. Szyby są na autach zamarznięte całkowicie. Tutaj na przykład. A tutaj na dachu się zrobił, zrobiła taka jakby, o tutaj jakby taka warstwa. No jakby to takiej szadzi małej, czy jak to jakoś to można uznać. Bardzo, o, bardzo zamarzło. Mróz był, no, przymrozek mróz był. Dzisiaj już silniejszy. O, tutaj szyby. I tutaj ładnie, wszędzie pięknie. Więc podsumowanie, mróz, przymrozek.